Cześć, witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejny film. Zrobimy sobie teraz taki szybki odcinek z całej tutaj hodowli, całej, calusieńkiej, jaka tylko jest. Kto chce, niech zostanie ze mną i sobie tutaj będzie mógł obejrzeć na jednym odcinku, co sobie hoduję. Więc jesteśmy przy klatkach dla przepiórek niosek. Przy klatkach dla przepiórek niosek. One tutaj zażywają sobie w większości przypadków kąpieli w piasku i suchej dezynfekcji. Fajnie mi tutaj to roztrząsają po tacach, z których zgarniam nieczystości na koniec tygodnia. Ogólnie wana mam znowu w garażu, tym razem na DPF i EGR. Więc sprzątałem tylko u przepiórek, a reszta miała dościelane. Jakoś muszę się przemęczyć, dopóki nie mam z powrotem wana. No to już nie będę wywoził gnoju Volvem czy C1. Tak więc tak tutaj to wygląda przy przepiórkach nioskach i lecimy dalej, bo jest dużo do pokazania, a chcę się wyrobić w czasie. Karzełki łapciate, fajna sprawa. Mamy tutaj 6 sztuk, 5 kur i koguta, 3 kurki ubiegłoroczne i 3 sztuki tutaj razem z kogutem są dwuletnie. Tutaj te starsze sztuki są z Polski, 3 wyhodowane właśnie tutaj z tych ptaków. No w tym roku będę musiał się rozejrzeć, jak nie za kogutem, to za jajkami lęgowymi, żeby wprowadzić sobie jakąś świeżą krew. Najlepiej byłoby tylko i wyłącznie ściągnąć sobie koguta skądś, no ale zobaczymy, jak to się rozwiąże. One tutaj się już niosą, więc jajka do sprzedaży jak najbardziej. Jeżeli nie do sprzedaży, no to do klucza. I powiem Wam tak, kurki domy znajdują, ale z kogutami to trzeba sobie radzić tak, że najlepiej mieć dużego psa i wiecie co, nie? Mielone. Tak więc taka sytuacja, lecimy dalej. Tęczanki, te kury chciałbym sobie trochę rozmnożyć. Prawdopodobnie będę ściągał sobie jakieś jajka z Polski, no bo mam tylko jednego koguta, więc będzie ciężko o jakąś świeżą krew. No na upartego jeszcze przyszły rok na tym jednym kogucie i nawet w córkach bym sobie ujechał. No ale zobaczymy, jak to się rozwiąże. One niosą naprawdę fajne jajka, to są duże jajka i jestem z tego zadowolony. Więc myślę, że tęczanki spokojnie znajdą sobie tutaj nowe domy, chociaż już mi Brytyjczycy przybijali, że to są leghorny, a nie tęczanki. Z czego, że leghorn ma zupełnie inny pokrój, inny kształt grzebienia, ma białe, duże zausznice.
No a tęczanka jest po prostu inna. Znalazłem tutaj jeszcze kury hiszpańskie, pita pita czy pinta pinta. No z tym tutaj ancymonem będzie trzeba sobie jakoś inaczej radzić. No bo wiadomo, wszystko może być włoskie, niemieckie, hiszpańskie, angielskie, francuskie, ale broń Boże polskie. Polskie to nie może być, to już jest ściema. No ale nie z takimi sobie radziliśmy, więc będzie git. Tutaj jeszcze z kogutem się pożegnamy. O, cyk, lecimy dalej. Polbarki, fajna sprawa. Mnie te kury się podobają, ale wy tam siedzący w tych instytutach, zajmujący się wielcy fachowcy genetyką i tak dalej, weźcie, zastanówcie się nad tym, co robicie, bo ręce opadają. Nie dziwi mnie, że ludzie na wsiach nie chcą tego trzymać i ja w zasadzie Polbara pierwszy raz widziałem na żywo w ubiegłym roku, kiedy pojechałem sobie odebrać jajka lęgowe i teraz tutaj je mam u siebie. Jeżeli wy tam produkujecie kury, tam w tych instytutach i te kury nie są takie jajko, ja nie wiem, czy to jest SK w ogóle, bo to jest jajko w rozmiarze karzełka łapczatego, no to nie mam więcej pytań. Albo wy zrobicie te polbary tak, żeby niosły jajka większe i więcej, a nie tam 160 czy 180 rocznie, bo one prawdopodobnie więcej nie zniosą, po tym co tutaj widzę. No albo one po prostu wyginą i bez żalu z niczyjej strony. Naprawdę fajna kura, jeżeli chodzi o jej wygląd i tak dalej, ale jak masz chodzić koło tego i tylko dawać żreć i nic z tego nie mieć, no to dzięki. I tyle mam do powiedzenia, jeżeli chodzi o Polbara. Lecimy dalej. Czubatki staropolskie, zagrodówki i australorpy. Tak się prezentują. Ja tutaj będę w nich trochę dzisiaj grzebał, wyciągał koguty, zastanawiał się, co z nimi dalej. Spróbuję tutaj kilka z nich sprzedać. Nie wiem, czy się uda. Jak nie, no to kolega ma psa i mielone. No bo wszystkich kogutów nie będę potrzebował. A też nie ma co tego żywić w nieskończoność, więc tak to właśnie będzie i lecimy dalej. To jest po kaczkach, został zagospodarowany. Tutaj siedzą sobie niespełna 4-tygodniowe przepiórki. One za tydzień, dwa, góra 3 powinny pojechać do nowego domu. Zobaczymy, co z nich zostanie. No wiadomo, że w międzyczasie co lepsze to sobie wybiorę, a reszta po prostu do klatek.
I do handlarza. <clears throat> Tak tutaj jestem dogadany. Jeden pan miesiąc w miesiąc chce sobie odbierać partię przepiórek, więc lecimy z tym tematem do przodu. Ale że te ostatnie moje klucia nie poszły za bardzo po mojej myśli, to będę musiał tutaj też część sobie z tego rzutu zostawić. W środę mam kolejne klucie, więc tam mam nadzieję, że już więcej sobie będę mógł coś zostawić z tamtego rzutu, no ale co wyjdzie, to powiem Wam później. Tak, gniazda kaczuszek, kaczuszki się niosą, kajugi. Mamy 5 sztuk, dozbieram tutaj jeszcze kilka i inkubator. Zobaczymy, co tutaj będzie się działo. No, mam nadzieję, że jakieś kaczuszki się pojawią. Całkiem fajna sprawa. Jajka są trochę innej barwy. Tutaj ta kaczuszka niesie trochę jaśniejsze, a ta druga kaczuszka niesie trochę jajka ciemniejsze. One w miarę upływu sezonu będą robiły się coraz jaśniejsze. Te pierwsze jajka powinny być czarne, a ostatnie prawie takie białe, kremowe, coś jak te tutaj. No, tej kaczuszce nie wyszło, więc od razu są takie jak ostatnie. No, mam nadzieję, że ona tych jajeczek trochę naniesie. Część przepiórów wirginijskich. Tak tutaj sobie siedzą, trochę w budce, trochę na zewnątrz. Zostało tylko tyle sztuk, trójka Snowflake, trójka Silver. Mam jeszcze trochę czerwonych i białych. No, z przepiórów wirginijskich trochę schodzę, a o nich zrobię osobny odcinek i wyjaśnię Wam tam co i jak. I kojczyk z ramkami. Wczoraj sprzedałem jedną parkę ciemnego koguta i kurę jedwabistą. Tak to tu się prezentuje. Ogólnie mam zamiar jeszcze dziś wyciągnąć stąd wszystkie koguty i zostawić tylko tego tutaj kuropatwianego kawalera, żeby trochę pochodził sobie z kurami. Później go wyciągnę, włożę tego. Niech sobie chodzi z kurami. A jeszcze później, jak mi dojrzeją wszystkie, no tego chcę sprzedać jeszcze, to będę wrzucał tutaj tego. I mam już odłożonego trochę takiego słabego, ciemnego koguta. No i zobaczymy, co będzie się kluło po tych panach. Mam nadzieję na fajne sztuki, bo na razie to kluje mi się, wiecie, wszystko po wszystkim. I później po kolorach dochodzę, co jest co. I wychodzi na to, że bardzo mało kluje się po tym tutaj kogucie, a najwięcej po nim. On jest jarzębiaty.
W zasadzie wszystkie młode, które się klują, są jarzębiate. A po tym jak się coś kluje, to są koguty i ich nie potrzebuję. Więc no, tego. I cyk, lecimy po królikach bardzo szybko, bo film ten tutaj już ma 9 minut. A jak wiecie, ja staram się nagrywać te filmy jak najkrótsze. I tak nie chcę wam się oglądać długich odcinków, więc do 12 minut i tyle. Samica z młodymi. Magpajka. Magpajka. Samiec. Samica z młodymi. One dzisiaj kończą 2 tygodnie. Niektóre mają już całkiem fajne oczy, niektóre jeszcze nie otworzyły tych oczu. O, tutaj jest ten osłabiony kogut. Niech on rośnie, bo to jest zupełnie inna krew. No i będę go potrzebował. Chińczyki, jajka z Chińczyków dzisiaj będę nastawiał do inkubatora. Przepióry wirginijskie, od nich jajka też będę wyciągał i wrzucał dzisiaj do inkubatora. Zobaczymy, czy coś są warte, czy nie. No i tutaj na klatkach mam część odizolowanych kogutów, takich zapasowych. Na drugą stronę też będę wrzucał jeszcze, mam nadzieję, dzisiaj koguty inne, zapasowe. Tak, żeby nie siedziały mi na klatkach dla niosek niepotrzebnie. I tak będziemy sobie nimi później rotować. Pojedziemy na dół. No dobra, jesteśmy koło indyków. Od indyków mam odłożone już 10 jajek. Te jajka będą leciały do inkubatora. I fajnie. Prawdopodobnie wszystkie są zalężone, no bo przyłapałem już tego nicponia na akcie, że tak sobie powiem. No więc jajka powinny być zalężone. Tutaj zaczęło się tworzyć gniazdo. Muszę dociąć jeszcze 3 płyty, środkową, boczną i górę. No i mam nadzieję, że indyczki będą tutaj się mi w te gniazdo niosły. Skrzynia z piaskiem też została. Chyba w zeszłym tygodniu jakoś wrzucona. Zobaczcie, jak te indyki się wyczyściły, no nie? Trochę piasku tylko i zupełnie inaczej wyglądają, więc jest naprawdę, naprawdę spoko, bardzo fajnie. Tutaj już nie będę tam wchodził, tylko na szybko zrobię nagranie ojca z zagrodówkami, tam mieszańcami i tak dalej. Tutaj tego pana będę musiał odizolować, wynaleźć mu miejsce, złapać mu kilka kur i niech on sobie z nimi lata, no bo chłop, mimo tego, że mały, nie daje żyć mi. I gdzie on jest? Uciekł, schował się. No w każdym razie chodzi mi o zagrodówka. O, tu siedzi. On mi gania strasznie zagrodówka, a że to jest taka trochę ciapa, no to się temu małemu daje obijać niestety. No i znaczy nie mam nadziei. Prawdopodobnie większość kurczaków tutaj będzie po tym właśnie małym pierunie i tym tutaj brahmie. No bo brahmie też widziałem, że chodzi po tych kurach, jeździ równo. Naprawdę nie wiem, co się będzie z tego kluło.
Kurczaki mi dzisiaj wychodzą, więc zobaczymy. Kojec z zagrodówkami i czubatkami. Za chwilę będę robił miejsce właśnie dla czubatek dworskich. Jeden z tych kogutów i cztery kury pojadą do nowego kojca i będziemy sobie tutaj produkowali czubatki dworskie. Jeżeli chodzi o rozmiar ich jajka i w ogóle ich jako taki, no to szału nie ma. Stąd też będę miał do wyciągnięcia chyba dwie legbarki, takie bez czubka, to one sobie polecą właśnie razem z tym kogutem lokowanym malutkim i będziemy robili sobie lokowane kury na legbarach i różnych tam innych odpadach. No i będę prawdopodobnie chciał dokupić sobie kilka kur właśnie legbar i tutaj wrzucić do mojego stada, żeby trochę poprawić ich pokrój, bo inbreed jest prawdopodobnie gruby, dlatego one tak wyrosły. Jeżeli chodzi o czubatkę dworską, jajka będą wysłane z Polski. Tutaj dla mnie muszę się do pana odezwać, bo miałem to zrobić gdzieś w okolicach lutego, marca, więc no, czas już powoli nagli i jajka z Polski czubatek dworskich przyjadą do mnie i będziemy szli w te kury trochę mocniej. I o. I tu jeszcze tak po łebkach. Wyandottki, maransy, czubatki, Ayam Cemani i tak dalej. Tak się prezentują. Maransy niedługo powinny zacząć nieść. Na pewno ta kurka i tamta. A czy tak się stanie, to zobaczymy. Mam w inkubatorze też trochę innych jajek z innego źródła maransów i a dlaczego tak wyszło? Tutaj mam 4, widzę koguty maransa. A nie, 3. No dobra, powiedzmy, że się zgadza. Mam jajka maransów i legbarów z innego źródła w inkubatorze, więc będzie co dokładać później, ale no to wiadomo, potrzeba prawie rok czasu. Więc może jeszcze jakieś nowe sztuki się tutaj pojawią. Kojec z Rhode Islandem i kilkoma leghornami. Dokupiłem kilka sztuk Rhode Islanda, no bo na jajko lęgowe miałem ich mało. Brakowało mi do zamówień, więc pojawiły się 4 kury, ale tym razem kury już Już prawdziwego Rhode Islanda. Naprawdę pokrojowo duże sztuki. Większe od tych czeskich hybryd. No tutaj widać od razu, no nie? Że to jest zupełnie inna kura. Więc mam nadzieję, że potomstwo będzie wychodziło z tego bardzo fajne. Już kilka sztuk mi się wykluło po tym kogucie i tych czeskich kurach, więc jakiś tam pogląd na to, co jest, będzie. Prawdopodobnie leghorny stąd wyciągnę i włożę je do Plymouth Rock. I włożę je prawdopodobnie tutaj do Plymouth Rock, żeby kogut miał więcej kur i trochę więcej zajęcia, no bo jak widać te kury są zajeżdżone. To, że one nie mają piór, to nie jest wydziebane, tylko po prostu kogut po nich jeździ i one są trochę za mocno używane, że tak powiem, przez niego. A że Leghorn niesie jajko innego koloru, no to nie będzie mi się myliło, nie? Co jest po Leghornie, a co po Plymouth Rock. I tutaj też dojechało kilka sztuk Sussexów. Tak więc jest teraz 9 kur i kogut. Sussex bardzo fajnie się sprzedaje, więc potrzeba mi go trochę więcej. No i tak wyszło, że dokupiłem sobie te właśnie dwie sztuki. I tutaj sobie razem koegzystują. Zobaczymy, jak będzie z nieśnością, czy pojawi się dziennie więcej o te dwa jajka, czy nie. A pisklęta i zalężenie fajne, no bo tutaj już trochę po tych kurach mam. No i tyle. Już będę kończył ten odcinek, bo ma prawie 17 minut, więc jest naprawdę długi. No ale chciałem Wam tym razem pokazać wszystko w jednym, więc mam nadzieję, że odcinek przypadnie do gustu. Pozdrawiam Was, dzięki, cześć.